But that's alright. Hush.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.
Jest pewna strategia, która od początku istnienia Bitcoina przynosi zyski osobom wykorzystującym ją. Być może nazwę tej strategii już gdzieś słyszałeś. Nazywa się HODL. Tak, HODL, nie hold, HODL. Nazwa wzięła się od pewnego użytkownika forum Bitcoin Talk, który pod wpływem alkoholu napisał popularny tam dziś post. Na czym więc polega strategia HODL? HODL znaczy Hold on for dear life, co można przetłumaczyć na zwykłe trzymać bez względu na wszystko. W kwestii kryptowalut, jeżeli trzymasz jakąś kryptowalutę, znaczy, że wierzysz w jej przyszłość. Wierzysz w walutę, która jest kontrolowana przez nas jako społeczeństwo, a nie przez rządy państw. HODL znaczy, że sprzeciwiasz się inflacji, dodrukowaniu pieniędzy i na tym polega też ta strategia, na trzymaniu kryptowaluty bez względu na dołki i spadki cen. Bardzo dużo osób zainteresowało się Bitcoinem jako narzędziem spekulacji, dzięki któremu można sporo zarobić. Tradować na giełdzie i zaraz wypłacić wszystko w swoich narodowych walutach. Zapominają oni, że Bitcoin powstał właśnie po to, żeby uciec od tradycyjnych pieniędzy i kontroli. W pewnym okresie istnienia Bitcoina można było zauważyć wiele spadków jego ceny sięgających nawet 50%. Spadków ciągnących się nawet 2 lata. Koniec końców Bitcoin zawsze wychodził obronną ręką, a jego cena w długim okresie czasu zawsze urosła. Jeżeli na świecie będą choćby dwie osoby chcące korzystać z Bitcoina, to ten zawsze będzie miał wartość. Gdybyś zainwestował w Bitcoina $100 1 stycznia 2011 roku, dziś trzymałbyś bitcoiny o wartości prawie 1,5 miliona dolarów. Bitcoiny, którymi przy pomocy obecnej technologii zapłaciłbyś w praktycznie każdym sklepie.
Young Money.